Wiesz, dlaczego nic się nie zmienia? Bo ciągle czekasz. Czekasz na idealny dzień, idealny moment, idealną szansę. Ale wiesz co? Życie, kurwa, nie daje idealnych momentów. Życie daje ci chaos, daje ci przeszkody, daje ci ból. I wiesz, dlaczego? Bo tylko w tym gównie możesz się zahartować. Każdy, kto osiągnął coś wielkiego, zaczynał od zera, od niczego. Ale oni mieli jedną rzecz, której może tobie brakuje. Mieli decyzję. Decyzję, że nie będą żyć jak reszta. Że nie będą statystyką. Że zrobią wszystko, żeby sięgnąć po to, co ich. Więc co z tobą? Będziesz siedział i patrzył, jak życie przechodzi ci przed nosem? Jak inni wygrywają, a ty zostajesz w tyle. Albo wstaniesz, zacisniesz zęby i zrobisz coś, co zapamiętają. Coś, co zapamiętasz ty. Masz w sobie siłę, której nie używasz. Masz w sobie ogień, którego nie odpalasz. A dlaczego? Bo boisz się porażki? Porażka to jebana iluzja. Prawdziwa porażka to nic nie robić. To patrzeć, jak twoje życie marnuje się, bo brak ci odwagi, żeby spróbować. Nie potrzebujesz idealnego planu, nie potrzebujesz zgody świata, potrzebujesz tylko siebie, swojej decyzji, swojego ognia i działania, bo jutro nie istnieje. Bo jedyne, co masz, to teraz. Więc przestań się pierdolić z wymówkami. Wstań i weź to, co twoje. Nie jutro, nie za chwilę. Teraz.